Zadanie 29. Rozwiąż nierówność. Popatrzymy, czy coś tu da się pokombinować. No nie bardzo. Czyli wymnażam najpierw. Mam 3x kwadrat plus 3x. To już przerzucam na drugą stronę. Minus x kwadrat minus x minus 24 większe od 0. 3x minus x to jest 2x kwadrat minus plus 2x minus 24 większe od 0. Dzielę obustronnie przez 2, otrzymuję x kwadrat plus x minus 12 większe od 0. Delta to się równa. Wypiszmy sobie współczynniki. A równa się 1, B równa się 1, C równa się minus 12. Więc b kwadrat minus 4ac równa się 1 do kwadratu minus 4 razy 1 razy minus 12. To się równa 1 plus 48, a to jest 49. Pierwiastek z delty równa się 7. X1 równa się minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. X2 równa się minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. I teraz tak, podstawmy nasze wartości. Minus 1 minus 7 przez 2 razy 1 to jest minus 8 przez 2, czyli minus 4. X2 równa się minus 1 plus 7 przez 2 razy 1, czyli 6 przez 2, mamy 3. Zaznaczmy sobie. Najpierw zastanówmy się, a jest większe od 0, więc moja parabola ma ramiona skierowane do góry, tu jest minus 4, tu jest 3. To ma być większe od 0, większe od 0 znajduje się nad osią, czyli tu i tu. Więc moja odpowiedź na to zadanie to odpowiedź. X należy od minus nieskończoności do minus 4 otwartej i od 3 do plus nieskończoności. Jak macie jakiekolwiek pytania, piszcie.